Cześć wszystkim! Dzisiaj nakręcimy dla was talk show.
Pogadamy!
<laughs> Tak jest, pogadamy. Skipper i Daisy nagrają ze mną vloga, żeby... O! To pierwszy raz, kiedy widzicie u mnie Daisy. Jak się masz, Daisy?
Dzień dobry!
Witamy cię! <laughs> Przedstawię wam zasady. Za chwilę wyciągnę z tej miski temat, o którym będziemy sobie rozmawiać.
Tak, właśnie. Wrzuciłyśmy tam zagadnienia, które chcemy poruszyć.
Tak, zgadza się. W tej misce. O tu, zaraz coś wyciągnę i porozmawiamy o tym. Tak jak mówiłam. Energia.
Chodzi o taką energię z osobowości. Ja to wrzuciłam. Okej, zawsze mi mówią, że mam barwną osobowość i jestem głośna i porywcza, ale kiedy wspominają o tym, to wychodzi na to, że to coś złego, a ja uważam, że to są cechy dobre i ciekawe. Nadmiar energii zakłada, że jestem nie do zniesienia?
Rozumiem, też tak mam. Czasem za bardzo się ekscytuję małymi rzeczami i jestem bardzo żywiołowa, ale po prostu taka już jestem.
Na przykład jak jest piękny zachód słońca, a ty biegniesz tak szybko jak się da i zaciągasz nas na dach, żeby oglądać go z tobą.
Mhm. Tak, bardzo lubię zachody słońca i bardzo się ekscytuję, tak jak ty. Ale teraz, kiedy o tym myślę, to widzę, że niektórzy mówią o tym, jakby to było coś złego.
O, a teraz czuję się trochę źle, bo czasem się z ciebie podśmiewuję.
<laughs> Na przykład teraz.
O, wybacz, odruch.
<laughs> Chodzi mi o to, że dziewczyny często tak mają.
Ale jak konkretnie?
Ludzie śmieją się z nas, że jesteśmy emocjonalne. Jakby był nakaz, że mamy być ciche. No dobrze, może nie ciche, ale niezbyt głośne albo opanowane. Tak naprawdę to wam zazdroszczę. Wszyscy zawsze mówią, że jestem emo, ale to dlatego, że nie zawsze chcę się tak bardzo uzewnętrzniać i tak naprawdę jestem raczej dość skryta.
Jesteś wrażliwa. Zawsze taka byłaś.
Tak, ale dobrze wiesz, że nie jestem też taka głośna jak większość ludzi.
Wyśmiewają cię z tego powodu?
Sama nie wiem, ale niektórzy pewnie myślą, że ich nie słucham albo że mi nie zależy, chociaż zależy mi bardzo i uważnie ich słucham. Po prostu inaczej to okazuję. I nie podoba mi się to, że ludzie tak mnie oceniają.
Albo śmieją się, że jesteś emo.
Właśnie.
To zabawne. Dobrze, może nie zabawne, ale interesujące. Czasem niektórzy też uważają, że mi nie zależy, bo właśnie mam bardzo barwny charakter i że ja nie jestem wrażliwa. Wiecie, co ja myślę?
Co?
Myślę, że ludzie powinni przestać wszystkich tak szufladkować i mówić, jak trzeba się zachowywać. Nie lubię, jak komentują to, jacy jesteśmy.
Mówią na przykład, wow, jesteś dość ekspresyjna, albo dlaczego jesteś taka cicha?
Tak, serio, taka po prostu jestem i po co o tym mówić? Każdy jest inny.
I to jest dobre. Po prostu nie możemy pozwolić się, wiecie, zaszufladkować, jasne?
Zaskoczcie innych!
Tak!
<laughs> Bądźcie sobą!
Ty to ty!
Wiecie co? Cieszę się, że was mam. Nigdy się nie zmieniajcie.
O, przytulas!
O, przytulas!
O nie, aż tak się nie bawię.
Oj, daj spokój.
No chodź, no chodź, przytul się do nas. <laughs>
Pa!
Pa!